Jasiu, Tomek i Agatka tańczą na dywanie Bartka. Faza wchodzi po Marsjanka, szóstka wybija Agatce. Antek wyrwał nową świnię, wszyscy jedzą chipsy, popcorn. Impra szybko się rozkręca, nosy brudne po kakałku. Wiki, Patka i Agatka tańczą na kolanach Antka. On jest dzisiaj w niebo wzięty, polej soczku dla zachęty. Wszyscy leżą nieprzytomni, spici, schlani i naćpani. Przejebane będzie, jak matka do pokoju wejdzie, biba u Agatki. Schlane spite sześciolatki, Maciek napierdala. Wylizał sam już pół kakała, nosy ujebane. Od wibowitu całe białe. Tadek, Ania, Marek, Hania. Klocków mają dość składania, dosyć tego pitolenia, pożygała się już Henia.
Okay, everybody, lie down on the floor and keep.